Bożena Langner, witam i zapraszam na wydarzenia, a oto skrót informacji. Rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja oraz wybuchu III Powstania Śląskiego. Piknik z latawcem. Europejski Dzień Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego. Każdego roku dziękują za dwa wydarzenia: rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja oraz wybuchu III Powstania Śląskiego. W upamiętnieniu tych wydarzeń udział wziął m.in. Jerzy Buzek.
To jedno z najważniejszych wydarzeń w historii naszego kraju. 3 maja 1791 roku uchwalono pierwszą w Europie i drugą na świecie konstytucję, najważniejszy akt prawny. I po latach różnych zawirowań tego święta Polacy w sposób bardzo doniosły upamiętnić mogą tamte czasy.
Każdego roku obchody odbywają się w kilku miejscach. Takim kulminacyjnym punktem to jest Kopiec Wyzwolenia, złożenie kwiatów, przemówienie. Msza święta, jeżeli warunki pozwalają, no dzisiaj msza święta będzie w Bazylice naszej piekarskiej, ze względu na właśnie warunki pogodowe. Niemniej, tak jak pani powiedziała, te obchody są bogate i no każdy może, że tak powiem, jeżeli chce skorzystać i właśnie pokazać ten patriotyzm.
Składamy kwiaty, uczestniczymy w mszach świętych. Pamiętamy.
W Piekarach Śląskich patriotyzm się ma dobrze. W każdym takich aspektach i wychowawczych, i w pokłonie dla tradycji swoich przodków, naszych przodków, szczególnie lokalnych, ale również tych ogólnopolskich.
Nie inaczej było w Piekarach Śląskich. Tu początkowo pod pomnikiem walczących o wolność naszej ojczyzny, a potem przy Kopcu Wyzwolenia, kwiaty składali samorządowcy, przedstawiciele organizacji i miejskich placówek. Gościem był honorowy obywatel Piekar Śląskich, były premier Jerzy Buzek.
Kiedyś ktoś powiedział, że aby poznać prawdziwą duszę Śląska, trzeba być w Piekarach Śląskich, w tych najważniejszych uroczystościach, które się tutaj obchodzi. A taką niezwykłą uroczystością jest zawsze dzień 3 maja. Kopiec piekarski jest kopcem niezwykłym, bo mamy pomnik trzech powstań śląskich w Katowicach, ale ten jest jeszcze bardziej autentyczny, bo to spontaniczne działania ludzi, I ziemia przywieziona z pobojowisk z całej Polski, nie tylko ze Śląska.
To ważny moment dla każdego Polaka, ale również upamiętnienie ważnych wydarzeń w historii Górnego Śląska. Polska, która w 1918 roku odzyskała niepodległość, musiała walczyć o swe granice. Stąd 3 lata później doszło do zrywu Ślązaków, które ostatecznie zakończyło się przyłączeniem Górnego Śląska do Rzeczpospolitej. Tego dnia nie można uniknąć pytań o charakter obchodów świąt patriotycznych w Polsce. Na te odpowiadał m.in. Jerzy Buzek, który jako przewodniczący Parlamentu Europejskiego wielokrotnie przyglądał się analogicznym wydarzeniom w krajach europejskich.
Ten nasz patriotyzm na pewno nie jest taki radosny jak w wielu innych krajach Europy. Oni potrafią nawet troszkę kpić albo żartować z niektórych swoich symboli. Robią to bardzo ciepło, bardzo serdecznie, ale mają do tego taki stosunek bardziej bezpośredni. My mamy taki od wysokiego C, ale nie możemy tego nagle zmieniać. Tak długo walczyliśmy o wolność, tak długo byliśmy okupowani, że dla nas to słowo patriotyzm, ojczyzna, flaga, hymn były słowami niemal świętymi.
Nieważne jak świętujemy, ważne byśmy pamiętali o tych, dzięki którym dziś możemy cieszyć się wolnością i przede wszystkim historią, która nauczyć może wiele.
To jedna z najbardziej pozytywnych akcji integrujących mieszkańców. Na Piekarskim Kopcu Wyzwolenia po raz kolejny zorganizowano piknik z latawcem.
Były takie zrobione samodzielnie, były też takie kupione, kolorowe, jaskrawe, z twarzami z bajek, przeróżne. Jednak wszystkie cieszyły oko. Cieszyły także organizatorów pikniku z latawcem, który po raz kolejny zorganizowano na Piekarskim Kopcu Wyzwolenia.
Pomysł zrodził się bardzo dawno temu, kiedy to grupa w zasadzie znajomych, przyjaciół, z nudów tak naprawdę w pierwszy dzień świąt, drugi dzień świąt, <laughs> w lany poniedziałek, po prostu aby wyjść z domu, wpadliśmy na pomysł, że popuszczamy sobie latawce. Na następny rok znowu wykorzystaliśmy ten pomysł, później powstało stowarzyszenie i kontynuowaliśmy tą naszą tradycję i co roku jest coraz więcej osób. No i teraz stało się to już tak naprawdę taką imprezą piekar śląskich, że już każdy wie, że my puszczamy latawce.
Jednak, by taki latawiec poszybował, spełnić należy kilka warunków. Najważniejszy niewątpliwie jest wiatr, ale nie tylko.
Wbrew pozorom, to, co jest najprostsze, jest najtrudniejsze.
Mili Państwo, nie możemy zapomnieć o osobach również, dzięki którym to wszystko tutaj dziś może się odbyć.
Po prostu trzeba wiedzieć. Tak jak w każdej dziedzinie, umiejętności muszą iść w parze z tym, co się robi.
Mili Państwo, sponsorów i ludzi dobrej woli, życzliwych jest mnóstwo.
Kwestia, powiedzmy, 15-20 minut, tą wiedzę się nabywa.
Ja oczywiście będę wymieniał te osoby i podmioty systematycznie, nie zrobię tego w jednym momencie, ponieważ musiałbym
Natomiast jest kilka takich kruczków, które potem wpływają na to, czy latawiec poleci, czy nie.
Wszystko.
Idea takiej formy integracji pojawiła się kilka lat temu. Początkowo latawce puszczała grupa przyjaciół.
Aby spędzić ze sobą wspaniałe, wyjątkowe, niepowtarzalne popołudnie.
Dziś to całe rodziny i mieszkańcy praktycznie całej aglomeracji.
Po to, żeby wziąć udział w zawodach
Stawiamy nacisk na to, aby jednak te latawce były robione ręcznie. Prowadzimy warsztaty konstruowania mniej więcej 2 tygodnie przed samą imprezą, gdzie pod okiem specjalistów można sobie taki latawiec zrobić. No i później jest cała frajda w puszczaniu i no, kategorie są różne, bo i te, które lecą, i te, które nie lecą, bądź który jest większy, który jest ładniejszy. Także no, pole do popisu jest duże.
Całości towarzyszyła oczywiście kuklakowa orkiestra. To kolejna impreza, która nie jest standardowym festynem.
Wyzwolenia w Remondzi Próby Miłośników Latawcowych.
Pokazuje, że miasto może być kolorowe i radosne, a integracja nawet lokalnej społeczności nie musi być spotkaniem przy lokalnej muzyce.
Choć liczba wypadków się zmniejsza, ostatnie majowe dni były wyjątkowo tragiczne. Między innymi dlatego organizowany jest Europejski Dzień Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego.
W 2012 roku na terenie naszego kraju doszło do ponad 37 tysięcy wypadków drogowych, w których zginęło około 3600 osób. W najbardziej tragicznym na polskich drogach roku 2003 zginęło 5640 osób. Spadek tej liczby może pocieszać i napawać umiarkowanym optymizmem. Jak podkreślają policjanci ruchu drogowego, być może jest to wynik większej profilaktyki dotyczącej bezpieczeństwa na drogach.
Mam nadzieję, że właśnie świadomość społeczeństwa w zakresie bezpieczeństwa w ruchu drogowym jest coraz większa i dlatego to jest wynik też takich działań, jakie prowadzimy dzisiaj.
Że nasze prowadzone działania profilaktyczne mają wpływ na poprawę bezpieczeństwa w ruchu drogowym, szczególnie poprzez zmniejszenie liczby wypadków, a tym samym mniejszą liczbę osób zabitych.
Europejski Dzień Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego to inicjatywa, która w całej Unii Europejskiej promuje bezpieczne drogi. To prelekcje, pokazy, rozmowy. Wszystko, by nauczyć bezpieczeństwa. Każdego, bez względu na wiek. W Rudzie Śląskiej postawiono na najmłodszych. Dla nich na nowobytomskim rynku stworzono specjalny tor, który pozwalał zdobyć kartę rowerową. Były policyjne samochody, było profilaktyczne przedstawienie.
Chcemy ich przekonać do policji, a przede wszystkim w czasie takich imprez przekazać takie pozytywne wzorce, przekazać uwagi, które pozwolą im w przyszłości bezpiecznie poruszać się po naszych drogach.
Wiele tego dnia mówi się także o bezpiecznych rowerzystach. Ci bowiem, mimo iż pozornie chronieni przez kaski, także muszą uważać.
Przede wszystkim kask na głowie, obojętnie czy mamy mniej czy więcej niż 18 lat, odblaskowość albo kamizelka. Jak ktoś nie lubi kamizelki, paski odblaskowe zrobione przez ruską rowerową masę krytyczną wraz z miastem i wieloma sponsorami. Rozdajemy na każdych imprezach tego typu.
Zupełnie inaczej wyglądało obchody tego dnia w Piekarach Śląskich.
To choć w pełni kontrolowana scenka mogła wpłynąć na wyobraźnię uczniów zespołu szkół nr 1. Potrącenie rowerzysty, poważny wypadek samochodowy, karetki, policja i strażacy, cięcie blachy, użycie narzędzi hydraulicznych. Tak wyglądają prawdziwe akcje ratownicze. Jak podkreślają policjanci, być może w ten sposób wpłynie się na wyobraźnię młodzieży.
Staramy się, żeby właśnie taki nasz pokaz tego rodzaju imprezy właśnie w tych pamięci ludzi młodych zapadło to i żeby to brali na co dzień w normalnym życiu, czyli w normalnym poruszaniu się po drogach.
Tegoroczny Europejski Dzień Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego to przede wszystkim mowa o bezpieczeństwie pieszych.
Pieszy jest to osoba zwana w naszym, że tak powiem, języku niechronionym uczestnikiem ruchu drogowego. Takie osoby nie chronią karoseria samochodów, nie chroni kask, nie chroni ochraniacz na nogach czy na kolanach. Dlatego ta osoba jest najbardziej podatna na obrażenia ciała. A musimy pamiętać, że przy zderzeniu z samochodem jadącym z dozwoloną prędkością 50 km pieszy ma naprawdę niewielkie szanse na przeżycie.
Dzień 6 maja został ogłoszony Międzynarodowym Dniem Bezpieczeństwa w Ruchu Drogowym. My chcieliśmy zaakcentować bezpieczeństwo tej grupy niechronionych uczestników ruchu drogowego, ponieważ statystyki wskazują na ich ciągle zbyt duży udział w zdarzeniach drogowych.
W 2012 roku doszło z ich winy do 3700 wypadków, w których zginęło 625 osób.
Dzień Godności ma uświadomić społeczeństwu, że niepełnosprawność może dotknąć każdego człowieka w każdej chwili jego życia. Tak o Dniu Godności Osoby Niepełnosprawnej mówią nauczyciele pracujący z dziećmi niepełnosprawnymi. W obchody tego dnia włączyły się dość mocno Piekary Śląskie.
Celem ustanowionego przez Unię Europejską święta jest sprzeciw wobec dyskryminacji osób niepełnosprawnych w pracy, w instytucjach, a przede wszystkim w życiu codziennym.
Głównym celem dzisiejszej uroczystości było przede wszystkim nauczenie dzieci, że osoby niepełnosprawne są wśród nas, że są to normalni ludzie, ludzie, którzy potrzebują naszej pomocy, ale jednocześnie chcą normalnie uczestniczyć w naszym życiu i chcą być traktowani podmiotowo, z godnością i normalnie.
Piekary Śląskie w obchody Dnia Godności włączyły się dość prężnie. Dzień ten ma uświadomić społeczeństwu, że osoby niepełnosprawne zarówno fizycznie, jak i intelektualnie mają takie same prawa jak osoby zdrowe i sprawne i mogą, a nawet powinny funkcjonować w społeczeństwie normalnie.
Odbywa się wykład, który prowadzi pani dyrektor poradni psychologiczno-pedagogicznej, pani magister Sabina Miller. Dla rodziców tematem tego wykładu jest zadania, rola i funkcja rodziny w życiu dziecka niepełnosprawnego.
A sposobów na pokazanie, że wszyscy jesteśmy równi, było wiele.
Dzisiaj przez cały dzień mieliśmy różne zajęcia, robiliśmy plakaty, bo dzisiaj jest Dzień Godności Osób Niepełnosprawnych.
W tym roku jednak postanowiliśmy, że impreza będzie miała troszeczkę inny wydźwięk i obejmiemy swoją pracą praktycznie cały dzień. Do południa na terenie szkoły pod hasłem Niepełnosprawność normalna sprawa wszystkie dzieci uczestniczyły w zajęciach i spotkaniach. W trzech grupach uczestniczyły w przedstawieniach, oglądały przedstawienie pod tytułem Słoń, który miał plamki oraz drugie przedstawienie autorskie w wykonaniu uczniów klasy trzeciej integracyjnej. To przedstawienie nosiło tytuł Mój przyjaciel miś i dotyczyło bezpośrednio godności właśnie osoby niepełnosprawnej. Dzieci w klasach wykonały przepiękne plakaty dotyczące tej problematyki, jak również uczestniczyły w zawodach, rywalizacji sportowej, gdzie wspólnie dzieci zdrowe i ich niepełnosprawni rówieśnicy bawili się, rywalizowali i kibicowali kolegom.
Niepełnosprawność może dotknąć każdego, dlatego każdego dnia powinniśmy starać się robić wszystko, by w codziennym życiu im pomagać i dawać nadzieję na lepsze jutro.
To wyjątkowy sposób, by uczcić rocznicę beatyfikacji papieża Jana Pawła II. 1 maja Piekary Śląskie stały się miastem, w którym stawiano na bieganie.
Pomysł zrodził się w 2011 roku, tuż przed 1 maja, kiedy to miała miejsce beatyfikacja Jana Pawła II. Chcieliśmy, aby uczcić jakoś ten wielki dzień dla naszego papieża rodaka i pokonać trasę do Rzymu, biegnąc co godzinkę ulicami naszego miasta. W biegu uczestniczy każdy, kto chce, różne środowiska branżowe, Rada Miasta, Straż Miejska, Policja, uczniowie szkół, więc każdy, kto ma ochotę przebiec ten dystans 10 km, bo to około 10 km, może wziąć udział w naszym biegu.
Myślę, że warto przede wszystkim biegać. To bieganie w tym momencie jest najpopularniejszą i wydaje mi się taką najłatwiejszą dyscypliną sportową, dlatego jak najbardziej dla przyjemności, dla zdrowia bardzo polecam to bieganie.
Klub Seniora postanowił się włączyć, ponieważ, że tak powiem, senior to nie znaczy osoba nieaktywna. Ja mam bardzo osoby, które są zainteresowane właśnie wszelkiego rodzaju sportami, jak nie kijkami. Teraz pierwszy raz startujemy w takich zawodach i powiem szczerze, bardzo fajnie poszło strzelectwo. Właśnie czekamy, czy zdobędziemy jakąś nagrodę. A bule są też po raz pierwszy przez nas trenowane i powiem szczerze, że cieszą się dużą popularnością, więc myślę, że Państwo będą to kontynuować.
Trasa nie jest może wymagająca, bo ona tutaj przebiega w głównej mierze przez takie miejsca symboliczne dla Piekar Śląskich, bo biegamy wokół Przede wszystkim do pomnika papieża Jana Pawła II. Pod pomnikiem składamy znicz, krótka modlitwa, następnie biegniemy do kościoła Świętej Trójcy na Szarleju. Wracamy tą samą drogą do kościoła Świętego Józefa na Józefce, no i wracamy tutaj na Piekarski Most. Także trasa wynosi 10 km, natomiast nie jest to jakaś trasa wymagająca, w głównej mierze asfaltowa droga.
Trasa jest bardzo, bardzo prosta, bardzo bezpieczna. Biegniemy chodnikiem, czyli nie zajmujemy drogi. Przechodzimy w miejscach do tego wyznaczonych, przy sygnalizacji świetlnej.
W ramach projektu Przywrócić Wartości Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie oraz Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Piekarach Śląskich organizują Grand Prix w siatkówce. Impreza odbędzie się 17-18 maja na terenie Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Udział w turnieju mogą wziąć nie tylko mieszkańcy Piekar Śląskich. Zgłoszenia przyjmowane są do 15 maja pod numerami telefonu 665 24 99 18 oraz 32 768 10 10. A teraz przechodzimy do kolejnej informacji. Zazwyczaj opakowania po płytach, jajkach czy zniszczone buty wyrzucamy. Chcąc kupić designerską lampę, wydajemy setki, jeśli nie tysiące złotych. A taką lampę, wieszak czy krzesło możemy stworzyć sami minimalnym kosztem z odrobiną wyobraźni.
Rozpoczniemy dość nietypowym wyznaniem.
Zawsze się staram przylecieć wcześniej, nie zawsze mnie wpuszczają, <laughs> bo tam mają wielkie tajemnice, ale jeżeli jestem parę minut wcześniej, oglądam i po prostu co chciałbym buchnąć.
Wyjaśniamy od razu. Nie chodzi o kradzież, a o stwierdzenie, co z tych wyjątkowych rzeczy chcielibyśmy mieć w domach.
Żartuję, nie, nie. Po prostu wybieram wtedy obraz, który mi się... Obraz, coś, rzecz, co jest fajna, co jest pomysłowa, co jest po prostu co chciałbym mieć. Normalny facet, który i teraz to później pytam, jak już później się oficjalna się zaczyna, czy znajduję ofiarę, czyli autora i delikatnie pytam, ile to kosztuje.
A analizując i oglądając rzeczy wystawione w salonie Art Upcyclingu, skompletować można by było wystrój pokoju żywcem wyciętego z niejednego designerskiego katalogu. W katowickim Rondzie Sztuki po raz pierwszy zorganizowano salon Art Upcyclingu.
Produkujemy w samej Europie ponad miliard śmieci rocznie. No więc nie da się tego nie zauważyć, a poza tym kiedyś sami w tym utoniemy. Jeżeli można komuś poddać myśl, jeżeli można pokazać, że są ludzie, którzy to robią, że to się rozprzestrzenia, to myślę, że o to tutaj chodzi, że ten salon może przybliży i zainteresuje ludzi, którzy są zainteresowani artyzmem, którzy są unikatowością zainteresowani, no i również ochroną środowiska.
Upcycling to przetwarzanie tego, co pozornie wydaje nam się niepotrzebne i zużyte, i tworzenie z tego prawdziwych dzieł sztuki. To wieszaki z obcasów, lampy z telefonów, biżuteria z zamków czy obrazy z przyborów do pisania.
To, co jest do wyrzucenia, my przetwarzamy i nadajemy mu wartość wyższą niż miało pierwotnie. Czyli jeżeli mieliśmy zamki błyskawiczne, tam zresztą są też na wystawie, To one teraz są biżuterią. I to są biżuterią wyśmienicie się prezentującą, obrobioną. Bardzo chętnie bym ją sama włożyła. Także nadajemy wartość wyższą, użytkową.
Aleksandra Zaorska jest architektem wnętrz i designerem. Prace wystawione w Rondzie Sztuki to instalacje z piłeczek ping-pongowych i z pozostałości po rejestracjach samochodowych.
Co jest najważniejsze w tych moich pracach, to jest właśnie interakcja z odbiorcą. Chciałam stworzyć takie przestrzenie, do których można wejść i które można poczuć dotykiem nawet, także zapraszam oczywiście do dotykania tych jednej instalacji i drugiej, bo to jest dla mnie najważniejsze po prostu w moich pracach, żeby każdy mógł po prostu ją poczuć fizycznie.
I takich pomysłów na wykorzystanie tego, co pozornie już nie jest do wykorzystania, jest wiele.
Możemy na tych śmieciach zarobić. W Stanach Zjednoczonych był pewien młody człowiek w Pensylwanii, który na tych śmieciach zrobił majątek i w tym roku ma 12 milionów dolarów obrotu. Jest to dosyć znana w tej chwili firma. Zaczynał od robaków i pustych puszek po Coca-Coli. Także można, jak się chce, to można. Myślę, że w czasach, kiedy poza tym, że narzekamy na to, że nie ma pracy i narzekamy na to, że nie ma pracy, to można tą pracę sobie stworzyć.
Wśród wszystkich wybranych rzeczy m.in. fotel z budki telefonicznej czy beczki po oleju. Coś, co w swojej pierwotnej formie miało być przedmiotem mimo wszystko jednorazowym, staje się prawdziwym dziełem sztuki. Jednak nie takim, na które się tylko i wyłącznie patrzy. Takim, które jest wykorzystywane, staje się przedmiotem codziennego użytku i niejednokrotnie obiektem zazdrości. I co ważne, każdy z nas tak oryginalnym designerem może zostać. Salon Art Upcyclingu to także szereg nietypowych warsztatów.
Ofertę warsztatową zróżnicowaliśmy tak, żeby każdy mógł tutaj znaleźć przestrzeń dla własnej kreatywności i twórczości. Będą warsztaty stworzenia biżuterii sutaszowej z guzików albo z dzianin, ze starych t-shirtów, albo z butelek PET na przykład. Będą warsztaty ekologiczne bardzo, tworzenia kul bokashi, które potem mogą posłużyć do oczyszczania na przykład naszej katowickiej Rawy. Będą również warsztaty Artura Nyka, fotografa śląskiego Upcycling w studiu fotograficznym. Artur podpowie, w jaki sposób z odpadów, z rzeczy niepotrzebnych stworzyć całkiem profesjonalny sprzęt i studio fotograficzne.
Nowoczesne, wyjątkowe i jedyne w swoim rodzaju wnętrze wcale nie musi mieć zaplecza w postaci dość grubego portfela. To przede wszystkim pomieszanie kreatywności, wyobraźni i dobrych chęci, co złączone w jedno tworzy wyjątkową designerską mieszankę wybuchową.
W serwisie informacyjnym to wszystko. Dziękuję za uwagę.